Wow, a co ty teraz masz tutaj za zabawkę?
No.
Nowe?
Kuleczki.
Kuleczki? Od Mikołaja też dostałeś? Super. O, ucieka!
Tu.
Dobry, w kolejnym vlogu na moim kanale to będzie vlog... Co tam?
Co się stało?
Nic się nie stało, żabko. To będzie vlog taki świąteczny, rodzinny. Zapraszam Was do oglądania. Właśnie przygotowujemy śniadanko, tak?
No.
Na śniadanko wszystko, co zostało nam z Wigilii. Grzybki w cieście, które babcia robiła, i pierożki, które mama robiła, i kapustę. Wszystko sobie zgrzejemy i będziemy.
Tata.
Hmm?
Czy to będą tata?
To wszędzie. Tu na stole.
To są święta, kochanie. Strefa beauty, strefa spa, rolowanko na opuchliznę powigilijną. I czas teraz na
Teraz nie, ale już może być, już można chodzić Pociąg przejechał.
płatki pod oczy.
Nie, on zawraca tylko na zwrotnicę. Jedzie tu na górę. No.
Idę. Ja się właśnie ubieram i dzisiaj idziemy na obiad do mojej mamy. Zabieram jeszcze prezenty, które Mikołaj zostawił u nas pod choinką. Ładna jest pogoda, chłopaki pojechali na rowerku. A, jeszcze Wam pokażę. <clears throat> Zobaczcie, jakie sobie zrobiłam usta i pod kolor spódniczki. No, taka dzisiaj stylizacja. Biała koszula sprawdza się zawsze. Spódniczka skórzana, tylko w takim fajnym właśnie bordo. Długie kozaki, płaszczyk i jesteśmy gotowi. Zabieram, co mam do zabrania, a jest tego trochę. Czekajcie, jeszcze klucze muszę sobie... A gdzie są moje klucze od domu? A tu. Dobra, klucze od domu i wychodzimy.
Gdzie jest
Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja mam 7 listów.
8.
7 listów i gramy, tak?
Tak, a ja mam 8.
Gramy w listonosza? A ty masz 8. Super.
Ej, to mój jest.
Dobra, dajemy. Zaczynamy. Ja... Znalazłaś?
Tutaj.
Doręczamy listy? Tu? Dobra. Ile masz jeszcze listów?
Ja mam jeden.
Jeden, ja mam 2.
Taki biały. O, znalazłam.
Co? Proszę bardzo, dzieciaczki. To jest odpoczynek u babci. W telewizorze pociągi, choinka, wyłożeni na poduszkach, zadowoleni.
A idziemy górą?
Tak. Jeden kierowca, bardzo proszę.
No idziemy górą.
Drugi kierowca. Idziemy do domu, tak? W tamtym roku jechałeś z sankami od babci w święta, bo napadało śniegu, wiesz? Co? No właśnie ja nie wiem, czy to było 2 lata temu, czy... No to jest jego trzecia zima. Trzecia. Mój dzidziusiu. Mój dzidziusiu. Ubierzemy się w piżamki?
Nie.
Ubierzemy się w piżamki, pójdziemy nynać, okej?
Nie.
Jak to nie? Nie będziesz spał?
Nie.
A co będziesz robił? <laughs> Bawił się?
Tak.
Teraz już jest pora do spania.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Najlepsze uczucie w ciągu dnia to jest to uczucie, kiedy w końcu po całym dniu możemy zmyć makijaż i przebrać się w piżamę. Dzień pierwszy świąt za nami, jeszcze jutro drugi. To był dzień bardzo wymagający dla naszych brzuchów, ale jeszcze trochę kończy się przerwa świąteczna i wracam do zdrowego odżywiania i swoich rytuałów, więc będzie dobrze.
Pojechali na obiadek.
Gentleman.
Udało się. I jeszcze piciu.
Poczekaj, to ci przyniosę piciu. A co, chcesz wody?
No, soczku.
Ja nie wiem, czy jest soczek. I co, możemy?
Dobra, klikaj start, jeśli masz.
Czy oszukałeś kiedyś mamę?
Tak.
Boże?
No jak to? Przecież powiedziałem, że tak. Oszukałem mnie raz.
No i widzisz, coś nie zadziałał ten twój. Musisz go chyba zresetować, ten wykrywacz kłamstw.
Dobra, to teraz Dominik, dawaj, masz?
Ty
To jest bombka, którą robiłam w podstawówce <laughs> w prezencie na święta mojej dla mamy, a tutaj napisałam dla babci.
Tak.
Proszę bardzo, jak pięknie posypałam brokatem. <laughs> Fajna, Franek?
Może być.
Co, zrobiłbyś ładniejszą?
No?
Nie, o, zobacz, tu jest jeszcze kwiatuszek, bardzo proszę. Jak na moje możliwości to było naprawdę przepięknie mi wyszła.
Patrz, pokażę ci tatę. Dobrze, ja pokażę ci pszczółkę.
A jaka piękna pamiątka.
O, a ty teraz pszczółkę tu.
Te mi się bardzo baletnice podobają. Mama, gdzie kupiłaś baletnicę? Siadamy do stołu.
Mama, naprawdę.
Podoba ci się? Tak, taka świecąca?
Babcia ci kupi, jak będzie u labusia. Może sobie.
Ta też świeci. Musisz włączyć na dole.
No.
No.
No, kliknąłem.
No bo baterię trzeba wymienić. Nie wydurniaj się, tylko śpiewaj.
Nie znam tekstu.
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego
Dzień. Tydzień. No. Co? Nie, nie, ja mam problem.
majestatu.
A stąd!
Się dziś całemu światu odkupienie, odkupienie win.
Odkupienie. Masz. Wszystkie na kubkę.
Nie chcę. Nie chciałam tego.
No ale co? Może masz teraz lepsze.
Dawaj. Nie mam.
A, no tak, no dobra. Okej.
Okej. Masz?
Nie. <laughs>
Jeszcze jedna i wygram. Masz?
Poczekaj, no. A to było, że mogę przenieść tego wirusa tu?
Dziękuję Wam, kochani, za kolejny dzień, drugi dzień świąteczny. Dziękuję Wam za oglądanie moich vlogmasów. Widzimy się w kolejnych filmach i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. A już w kolejnym vlogu zabiorę Was w bardzo fajne miejsce dla dzieci.